Dzień dobry, moi drodzy widzowie, z tej strony Hodorchu, a w dzisiejszym odcinku opowiem wam trochę o Ultra Instynkcie. Zaczynajmy! Ultra Instynkt to wrodzona dla aniołów umiejętność, która paradoksalnie po raz pierwszy została nam pokazana przez śmiertelnika Son Goku na turnieju mocy. Technika ta ma na pozór proste zasady działania, polegając na oczyszczeniu umysłu oraz wyrzuceniu z siebie wszystkich emocji, po to by ciało mogło samo sterować unikami mimo woli użytkownika, osiągając przy tym niebywałą szybkość. Umiejętność ta posiada kilka stopni skuteczności, są to Ultra Instinct Omen, czyli swoisty zwiastun Ultra Instynktu, który Goku zaprezentował nam w początkowym etapie turnieju mocy. Również pozwala on na mimowolne uniki, jednak nie są one tak szybkie i dokładne jak we właściwej wersji Ultra Instynktu. Kolejnym stopniem po Omenie jest dosyć tajemniczy True Ultra Instinct, który Marchewczak odpalił od razu po tym, jak dowiedział się o Bardocku. Transformacja ta, z tego co udało nam się zobaczyć, przypomina po prostu ulepszoną wersję Omenu, umożliwiając trochę bardziej dokładne uniki, poprawiając wydajność oraz zwiększając stabilność poprzez dopuszczenie dawki emocji. No dobra, skoro poprzednie stopnie mamy już względnie omówione, to możemy przejść do obecnie największej karty atutowej w arsenale Goku, czyli formy ze srebrnymi włosami, która daje naszemu bohaterowi możliwość wykonywania najdokładniejszych jak na obecne możliwości jego ciała uników, a także ogromny zasób czystej mocy, która pozwala mu stawiać opór nawet najpotężniejszym wrogom oraz jeszcze nie do końca wytłumaczoną umiejętność tworzenia ogromnego awatara z własnej energii. No i to by było na tyle, moi drodzy widzowie. Nie zapomnijcie o zostawieniu subika, bo jeśli dobijemy dwieście do końca kwietnia, to czeka was bardzo fajna niespodzianka. A tymczasem ja się z wami żegnam i cześć!